Witam, nazywam się Master Ziom, a w kolejnym odcinku chciałbym pokazać GTA 3. Już jedną misję przeszłem, ale wam pokażę ogółem, co to jest GTA 3. Domek ma zajebisty, jak widzicie. Zawiechę też ma zajebistą, jak widzicie. Pierwszą bronię to możemy sobie wziąć pałkę czy coś. Tutaj jak w GTA San Andreas nie trzeba tabulator wciskać. Idziemy sobie tu. Skaczemy shiftem. Nie, skaczemy spacją tu. A nie, tak jak GTA San Andreas shiftem. Tak. Tu jest fajnie, bo jak na przykład kogoś przyjedziesz, słyszysz jego kości. Tak. No i to jest krótki filmiczek. Proszę o subskrybację, łapki w górę. No i jakiś, jak macie fajny program do nagrywania gier, proszę mi pisać w komentarzach. Dziękuję za oglądanie. Kłaniam się, powtarzam jeszcze raz. Master Ziom.